No.
Powiem Wam, mamy piękny jesienny dzień dzisiaj za oknem i kupiłam kilka rzeczy, bo będziemy robić dynię. Więc tutaj sobie zrobimy jesienny klimacik też. I mam tutaj dynię. Ta dynia jest z Marks & Spencer. Kupiłam ją za funta, jednego funta, zapłaciłam za nią, dosyć duża. No mam średniej wielkości właściwie. Mieliśmy jechać na farmę dyń, ale niestety zalało tą farmę, bo były dużo, duże ulewy, więc będziemy robić dynię. Pokażę Wam, jak ją zrobimy. Musimy sobie zrobić klimacik jesienny, więc podpalimy sobie świeczkę. Pokażę Wam też świeczkę, jaką kupiłam. Taką halloweenową. Zaraz. Także zaczynamy ten filmik i będziemy robić dynię. Mamy kilka pomysłów na dynię i kupiłam kilka rzeczy. Nie wiem, który skorzystam z którego pomysłu, ale kupiłam coś takiego. Jest taki sklep, w którym kupuję właśnie takie artystyczne rzeczy, się można kupić. I potrzebne nam będzie takie drewienko. Teraz Wam powiem, ile za to zapłaciłam. Także dużo tego jest. I pokażę Wam, jaki pomysł będziemy mieli z dynią. Kilka pomysłów, ale nie wiem, co z tego będzie. Takie jesienne liście. Także coś z tego chyba użyjemy. Drewienko, coś takiego. Mamy też glue gun, czyli taki pistolet na klej. Mini, mini one, taki mały. Także on, takie patyczki mają kleju i on się wkłada tutaj i klei się. Także pierwszy raz kupiłam sobie coś takiego. Także to będzie nam potrzebne, żeby skleić to. I mamy jeszcze taką jesienną dekorację. Ta jest bardziej na zimę, ale mamy tutaj grzybki. Myślę, że fajnie to jeszcze będzie wyglądać. Także mamy grzybki i szyszki. Szyszki też będą fajne. Także może coś takiego użyjemy. Jeszcze nie wiem dokładnie. Druga opcja na dynię, bo Tony zaraz przywiezie nam więcej dyni. Następna opcja na dynię to może coś takiego. Ta dynia, tutaj mamy takie pająki i te pająki będą szły do dyni. Może coś takiego. Także nie wiem, taki kolorystyczny. Druga opcja Takie bardziej kwiaty halloweenowe, kolorystyczne. Nie wiem, co jeszcze z tym zrobię, ale coś się chyba wymyśli. To jest świeczka, którą kupiliśmy na Halloween, specjalna i ona zmienia kolor. Zobaczcie, jak fajnie wygląda.
I smell it, Mummy.
Jest nietoperz. Cassie, chcesz powąchać? To chodź. Jest to nietoperz taki. Zaraz Sofia podpali. Siadaj tutaj, Sofia. Sofia przyszła i ona podpali nam tę świeczkę. Zaraz wam pokażę. Cassie, you take it off. Cassie zdejmie opakowanie. Cassie z nami. Don't be afraid, just take it off. I zaraz zobaczymy, jaki będzie efekt. Czy będzie fajnie wyglądać i czy będzie fajnie zmieniać kolor. Zapłaciliśmy aż 10 funtów za nią. To już poszło i tak ona wygląda. Pokażę wam. Taka żel taki jest tutaj w środku, a tu wygląda tak. Mam takie nietoperze.
Look, there's a bat.
Tak, nietoperz. I Sofia zaraz podpali.
I just smell it.
To jest male. Sofia podpala. Gotowa? Uuu. Zaraz będziemy widać, co się będzie działo. Uuu, jest nietoperz. Cassie, jest nietoperz? Jest halloweenowo teraz. Będziemy robić teraz dynię.
It's changed the night.
Zmienia się kolor?
It's night.
Tak wygląda. No i powiem wam, że zmienia się kolor, tak miga. Nie wiem, czy widać w kamerze dobrze. Ten nietoperz miga trochę tak tutaj.
Oh, this pumpkin.
Ale jak będzie ciemno, będzie jeszcze lepiej wyglądał fajniej.
This pumpkin is very heavy, you know.
Ja pokaż. Sofia ma taką małą, białą, nietypową. A tutaj mamy, właśnie kupiłam to w tamtym roku, że możemy właśnie te pumpkiny sobie tutaj robić. Ostre narzędzie mamy.
I got the big sister one.
Także tutaj mamy różne foremki na oczy na przykład. Dwie pary oczów. Tak się robi.
This is my pumpkin.
To jeszcze pokażę wam więcej. Tony kupił wielkie takie dynie, 4. Nie wiem, ile kosztowała jedna, ale te są no kolosalne są. To są te wielkie dynie. Także będzie nam potrzeba kilka dyni. To jest trochę taka niekształtna. No ale mamy ich 4. Będę zaraz robić i zaraz wam jeszcze coś pokażę. Kupiliśmy, to jest właśnie na nas ten miesiąc zdjęcie Cassie, ale zamówiłam kalendarz na następny rok. Zobaczcie. Pokażę wam, to jest kalendarz na następny rok. Zamówiłam. 21 funtów chyba kosztował. Cassie jest podekscytowana, będą robić dynię.
What?
Czekaj, czekaj.
I know.
Pokażę wam, to jest właśnie okładka.
That's me with my bucket.
Tutaj mamy styczeń.
That was me with...
Styczeń to jest Sofii urodziny, więc mamy tutaj Sofię, naszą córkę starszą. Potem mamy luty, mojego męża urodziny. To jest zdjęcie z wycieczki z Islandii. Potem mamy
That's my The cake.
That is better.
Marzec, Sofia, ty karmiła owieczki. I potem mamy kwiecień, czyli Wielkanoc,
And Santa was there too.
Me and Cassie could do the small ones together.
Kasi.
Look, that knife is like...
Tutaj mamy zdjęcie Toniego i Kasi też. Także nie będę wam wszystkiego pokazywać, ale mamy kilka miesięcy.
Can I do it, please?
Because it's very dark
Tak jak mówię, fajne jest, bo są
Do it, because Mummy said to do the
here.
zdjęcia, wasze zdjęcia, to są wszystkie zdjęcia z naszego z tamtego roku.
small one.
Want me to get you a spoon so you can get that out, Cassie?
Jak byliśmy na wakacjach.
Yeah?
Yeah, you excited? You can do your pumpkin!
Także dobrej jakości są, mogę naprawdę polecić tej firmy.
Okay.
Mamy Kasię i tutaj nawet zdjęcie moje, co zazwyczaj nie mam zdjęcia z mężem.
Sophia will help you with that. Look. I did it for you.
Także naprawdę fajne kalendarze z tej firmy można sobie
You gonna spoon that out?
You got to take it all out, okay?
Let mummy video watch you do this one.
wybrać. Mamy naszą dynię, zaraz to odkleimy, naklejkę. Kosztowała nas funta ta akurat. I będziemy, kilka mamy takich pomysłów na dynię. Sofia gonna decide on hers, tak? Sofia zaraz zdecyduje, co będzie robić z niej. A zaraz wam pokażę, co myślimy nad czym. Więc to jest pierwszy pomysł. Sofia zaraz wybierze. First idea. Mamy patyczki takie. You know those wooden sticks.
Yeah, sticks, yeah.
Więc coś takiego. Can you do it next one?
Yeah.
That's second option. To jest druga opcja, taką czarownicę można. Tylko trzeba będzie to przekręcić. Widzisz to? Move around there. Tak przekręca się. Czekaj, Sofia. I wtedy robi się tutaj czarownicę w buzie. Ale to nie jest to, co ja wybrałam. Kot. What do you think?
Okay, I don't think I'll do that one.
Może. Maybe, maybe. Ok, co jeszcze mamy? I domek ptaszka.
Ja lubię ten.
Ten lubisz?
Tak.
To będzie domek ptaszka dla Sofii. To chyba ostatnie, tak? O nie, jeszcze jeden. Liść.
A, liście.
Liść?
Liście.
Jeszcze liść jeden. Zrobimy liścia, możemy zrobić liścia, narysować i właśnie odbić tak. Albo, what I was thinking, instead of this,
A, tak.
zrobić nietoperza.
Yeah.
To jest nietoperz. Nietoperza można zrobić na właśnie dyni, więc zobaczymy, co będziemy robić. Chyba najlepiej albo nietoperz, albo domek. Domek robimy.
Domek, tak.
Domek robimy. Sofia i ja robimy domek. Okej, pierwsze, co musimy zrobić, to wytniemy sobie tutaj drzwi. Jak widzicie, obrysowaliśmy sobie tutaj drzwi, tak jak tu. To będzie całe wycięte, więc wycinamy to całkowicie tutaj. I tutaj mamy okna, tak mniej więcej koło drzwi. Dwa okna. Będziemy to zostawiać i to, a resztę tutaj wycinamy. Będziemy musieli takie cienkie linie zrobić, jak możemy. To zostaje, reszta zostanie wycięta. Tylko ładnie to obrobimy i tutaj na linię obrobiliśmy sobie, bo to wytniemy. Także to wycinamy całkowicie. Wtedy wszystko ze środka wytniemy i wtedy musimy zostawić to i to, a resztę dookoła tutaj wycinamy te kawałki i drzwi całkowicie wycinamy. Także zaraz zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Sofia?
You have to draw yours.
Yeah.
Unless you want to wait for mine.
Andrew.
Malujesz? Ja to będę wycinać tym, takie ostre narzędzie mam. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Pokażę wam, jak mamy pierwsze okno. Nie, drzwi. Wycięłam już to i zaraz wyjmiemy drzwi. Tu mamy okno. A Sofia, pokaż. Okno ma jedno okno i drzwi już ma. Dobrze? Dobrze. Wyjmuję drzwi. Aaaa, being sick.
At least you got the whole thing out.
Being sick. Wyżygał się. Widzimy wnętrze jego. Mamy drzwi i teraz jedno okno. Wycięłam tutaj. Okej. Tu mamy okno, drzwi i okno. Pierwsze zrobione już jest. Teraz zrobimy zaraz drugie. Sofia górę wycina pierwsza. Sofia zabija dynię. To też jest fajna dynia. Mu się wyżygał. A nasz kot tutaj siedzi. Chcesz iść? Chodź, Oreo, chodź. Przyszedł nas. Ja odcinam tutaj górę, a Sofia już odcięła. I Sofia już dłubie w środku. Wszystko wnętrzności wyjmuje go. Okej, mam już tutaj wycięte. I odcinamy górę. No i mamy górę, żebyśmy mogli potem włożyć świecę tutaj. Wszystko wydłubiemy ze środka teraz. Łyżką. Mam taką ostrą łyżkę, Sofia ją ma teraz. Widzicie tutaj to? Pokaż. Sofia, tą łyżkę. Ona jest dobrze ostra, to moja dynia się nie poddaje. Zobaczcie, wnętrzności jej usuwam. Wow. Okej, już prawie wnętrzności mamy wyjęte, ale musimy wszystko się pozbyć, żeby nic mokrego nie było, żeby po prostu nie gniła ta dynia. Także wszystko, wszystko musi wyjść. Sofia otwiera drzwi. Open the door to your house.
It's not opening.
Nie otwierają się. Force entry. <laughs> Ah, it's gonna be sick. Your house gonna be sick, Sophia. Take that hand. Take that hand.
Otwarło się. <laughs> Zadowolona? Sick. <laughs> Wyszły drzwi. Okay, pierwszy etap zakończony. Mamy drzwi i mamy dwa okna, jak widzicie tutaj. Jedno i drugie. Takie trochę te krzywe, ale to nic. I oczywiście możemy też otworzyć ją, żeby była świeczka w środku. Także wygląda już ok. Zobaczcie. Teraz pomogę Sofii troszeczkę i będziemy robić resztę. Ok, jemy teraz. Kasi ma kostium nietoperza, ale odwrotnie ma włożony te i pokażę Wam, co Tony zrobił nam obiad. Pysznie wygląda. Miętowy sos. I pokażę Wam, jak zrobiliśmy dynię. Musimy je dokończyć.
Oh, you want it of your potatoes?
Nietoperz. I to jest nasza dynia. Domek z dyni i Sofii. Ok, jeżeli chodzi o dekorację naszych dyń, to jest moja mniejsza i Sofii. Wyglądają tak samo. To będziemy potrzebować świece oczywiście, które pójdą w górę, do środka, ale będziemy musieli udekorować je, więc tutaj będziemy nad oknami będziemy chcieli coś, jakieś ozdoby i tutaj drzwi. Mamy też ptaki, jeden dla Sofii, jeden dla mnie. Zobaczcie, zamówiłam je na Amazonie. Takie ptaszki i tak one wyglądają. Nie wiem, czy dobrze widać go. Taki biały ptaszek nad domkiem. I będziemy robić taką drabinkę tutaj drewnianą z tych patyczków. Kupiłam takie patyczki, tylko będziemy musieli je obciąć troszeczkę i one takie schody zrobią do naszego domku, tylko naprawdę będą musieli dobrze obcięte. Jest idealnej wielkości, bo nie wiedziałam, jakiej wielkości będą, także spoko wyglądają. Ładny taki ptaszek. Kwiatki do dekoracji, jakie jesienne. Myślę, że tutaj na oknem ładnie by to wyglądało, o tak, jesiennie. Słoneczniki. Te słoneczniki też takie, o, odkleiło się. Będę musiała super klejem przykleić, o tak. Takie jesienne kwiaty. I mamy jeszcze grzybki. Tutaj mamy taką opcję z grzybkami i szyszka jest, także to jest fajne. Odkleję to, bo to są bardziej świąteczne. Ale myślę, że szyszka na przykład fajnie będzie wyglądała. Grzybek. Też takie jesienne. Druga też opcja, mamy tą opcję. One mają tutaj, zobaczcie, takie pająki są fioletowe. I te pająki mi się wydaje, mogą na drabince wchodzić. To będzie druga opcja. Mogą właśnie mieć, możemy mieć te pająki takie. Trochę inne. Wygląda. I mam tutaj pod tym takie czarne liście na przykład. Tutaj mogą iść czarne liście, trochę fioletu. Także zobaczymy. Jeszcze nie jestem zdecydowana, będziemy musieli oderwać te gałązki. Kupiłam sobie taki właśnie klej. On dwa takie miał doliczone. 5 minut on podłącza się i właśnie ten klej Będziemy mogli kleić wszystko tym klejem. Także nigdy nie miałam takiego i zobaczymy, czy rzeczywiście będzie dobry. Łatwo się tutaj zdejmuje te części te. Można sobie, mamy szyszkę i szyszkę użyjemy zdecydowanie. Stąd. A i mamy też tutaj grzybek był. Grzybek ma drut. Jak widzicie, drut tutaj w środek przerzuciłam tam i trzyma się i z dwóch stron, tak myślę. Będziemy mieli dwa grzybki takie o. Ok, mamy tutaj szyszkę i szyszka też jest drut miała, więc też ją na drucie wrzuciłam tutaj. Sobie z tej strony jest i nasz, tak zrobimy z tej strony tak samo. Będziemy mieli szyszkę tutaj i tutaj grzybki, aby na klej tutaj jakoś ozdobienie do ozdoby zrobimy. Ok, mamy już szyszki i grzybki i teraz aby dwa takie małe kwiatki zostaną nam i po jednym aby. Myślę, że bez przesady, taki po prostu po jednym tutaj przykleję go na klej. Za chwilkę tutaj z jednej strony. Tutaj mamy klej. Te takie rurki wkłada się do środka tutaj. I to jest właśnie nasz klej, ale powiem Wam, że bardzo szybko się wykończyło i aby przykleiłam tutaj kwiatka jednego i tutaj jednego i tyle. I koniec tej rurki jednej. Także masakra. Okay, przykleiliśmy już listki, jak widzicie te kwiatki, szyszkę i mamy tutaj to. I z tej strony też przykleiliśmy liście. I tak wygląda. I teraz mamy naszego ptaszka. Ma on też nóżki takie, nie wiem, czy dobrze widać tutaj na kamerce. Dwa. Mogę go tutaj wpiąć przy oknie. Albo tutaj może bliżej. I tutaj będzie miało drabinkę i gotowe. Ok, już prawie gotowe. I wpięliśmy go tutaj przy drzwiach. Widzicie? Trzyma się tutaj, to okienko jest. Oczywiście będzie ładniej wyglądało, jak będzie świeca zapalona. Ale ptaszek wygląda spokojnie. Widzicie, teraz nóżki tutaj ma. Dwie. Także sobie siedzi tutaj. Taki domek ma i drabinkę teraz musimy tutaj wziąć. I gotowe. I to są za długie one są, więc i one jak chciałam je skrócić, to one się rozlatują wszystkie już, bo to jest bardzo luz.
Do you know what I mean? Stuff. But in day-to-day stuff, I feel like it's looking at some of these, especially if you've seen it online, looking at who posted it is really important because they might have posted it with a certain agenda, or they want to push something that they're purposely putting this out for a reason.
Więc pomyślałam, że zrobię taką drabinkę. Takie na dwa i te przykleję tutaj jeden i tutaj drugi i będzie tak sobie schodzić.
So have a look at the account. Do they actually have any followers? Do they have like, it's a bit harder now because anyone can buy a blue tick, but
Więc zrobimy taką uproszczoną wersję, że tylko te dwa i te, czyli cztery takie użyjemy. Jeżeli uda nam się skleić je. Będziemy musieli skleić je na klej, mi się zdaje. Tylko nie wiadomo, czy będzie się trzymać. Kleiliśmy tutaj jedno i to to. Teraz tak to wygląda. I teraz przykleję chyba tutaj klejem. Czy lepiej z tej strony wygląda, czy lepiej z tej?
Chyba z tej strony. Czy za krótkie? Chyba nie jest za krótkie. Już przykleję. Kotek nasz tutaj przyszedł. Oreo! I Oreo! Także już skończone. Zaraz świecę zapalę. Akurat pożyczę może z tej, bo lepiej inną. Zgasimy światło i pokażę wam, jak wygląda. Oreo sobie śpi tutaj. Znaczy siedzi sobie. Tak, podnieśliśmy powieczko tą i mamy taką małą świeczkę. Widzicie, wygląda domek. Nasza świeczka się tutaj podpalamy i zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Kot się trochę wystraszył. Oreo, wystraszyłeś się trochę? Trochę. I teraz mamy dwie świeczki tutaj. Mamy nasze powieczkę. I tak to wygląda.
Not gonna.